Według mnie nie ma rozwoju biznesu bez zrównoważonego rozwoju i nie ma zrównoważonego rozwoju bez biznesu. My potrzebujemy pieniędzy, żeby efektywnie rozwijać się w sposób zrównoważony. Z mojej perspektywy zrównoważony rozwój pozwala ograniczyć koszty. Mówię tutaj o działaniach związanych na przykład z efektywnością energetyczną, czy też z inwestycjami w odnawialne źródła energii. Jeśli chodzi o budowanie przewagi konkurencyjnej, tutaj te inwestycje pewnie są trudniejsze, potrzeba włożyć więcej wysiłku, natomiast mamy przykłady, jeśli chodzi o na przykład produkty wspierające określone funkcje zdrowotne czy rozwiązania z zakresu ochrony środowiska, gdzie ich oświadczenie na opakowaniu wspiera ich na przykład sprzedaż i buduje właśnie naszą przewagę w odniesieniu do klienta czy do konsumenta. Bardzo dużo inspiracji, bardzo ciekawy dobór tematów, połączenie technologii, biznesu, pragmatycznego podejścia i zrównoważonego rozwoju, więc wynoszę z tej konferencji kilka wątków, które będę chciała pogłębić potem.